Dzień dobry, witam Was na trzeciej matematyce online, na której nauczymy się odejmowania dużych liczb i będzie to odejmowanie sposobem pisemnym. Mam nadzieję, że z dodawaniem sobie poradziliście. Czekam na Wasze odpowiedzi na e-mailu. Natomiast teraz przejdziemy już do matematyki i odejmowania liczb dwu, trzy i czterocyfrowych. Zapraszam serdecznie. Zobaczcie, mamy najpierw odjąć od siebie dwie liczby y, dwucyfrowe. Przypomnę sposób, jaki to robiliśmy na lekcji. Zapisujemy dziewięćdziesiąt siedem, odjąć czterdzieści trzy. Pierwszą liczbę, czyli odjemną, przepisywaliśmy, a odjemnik rozbijaliśmy na pełne dziesiątki, czyli na czterdzieści i na trzy. I później odejmowaliśmy najpierw pełną czterdziestkę, a następnie trójkę. dziewięćdziesiąt siedem odjąć czterdzieści jest pięćdziesiąt siedem i odjąć trzy, pięćdziesiąt siedem odjąć trzy jest pięćdziesiąt cztery. Więc był to tak zwany długi sposób odejmowania. A teraz jak to robimy sposobem pisemnym? Zapisujemy najpierw odjemną, czyli dziewięćdziesiąt siedem i równo pod nią odjemnik, czyli czterdzieści trzy, dziesiątki pod dziesiątkami i jedności pod jednościami. Z przodu dajemy znak odjąć, podkreślamy kreską i zaczynamy odejmować, tak samo jak było w przypadku, w przypadku dodawania, od jedności, czyli siedem odjąć trzy jest cztery i dziewięć odjąć cztery jest pięć. I szybko wyliczyliśmy to działanie, które na górze zajęło nam taką szerokość całej kartki, więc y, oczywiście odejmowanie jest, odejmowanie sposobem pisemnym jest sposobem po prostu szybszym. Teraz zrobimy przykład y, liczb trzycyfrowych. Zobaczcie, mam tu już zapisane takie działanie. siedemset dziewięćdziesiąt pięć odjąć sześćset trzydzieści dwa. I zapisujemy siedemset dziewięćdziesiąt pięć i znowu bardzo dokładnie pod nim odjemnik sześćset trzydzieści dwa, czyli setki pod setkami, teraz dziesiątki pod dziesiątkami i dwa jako jedność pod jednościami. Stawiamy znak odjąć, podkreślamy i znowu zaczynamy od jedności. pięć odjąć dwa jest trzy, dziewięć odjąć trzy jest sześć i siedem odjąć sześć jest jeden. I proszę bardzo, takie trudne zadanie wyliczone, wynik sto sześćdziesiąt trzy.
I jeszcze jeden przykład. Zobaczcie, mam tysiąc pięćset dwadzieścia osiem, ale odejmuję od niego, od tej liczby, liczbę trzycyfrową. Jak to zapisujemy? tysiąc pięćset dwadzieścia osiem odjemna, a dwieście pięć nie ma rzędu tysięcy, więc pod rzędem tysięcy nie piszemy nic. Piszemy dopiero tą dwójkę, która oznacza dwieście pod rzędem setek. Nie ma dziesiątek, więc piszemy w rzędzie dziesiątek zero i piątkę piszemy pod jednościami. I znów piszę znak odjąć, podkreślam i obliczam znów od jedności w kierunku tysięcy. osiem odjąć pięć jest trzy, dwa odjąć zero jest dwa, pięć odjąć dwa jest trzy. I ten tysiąc, który w domyśle od niego jakbyśmy odejmowali zero, po prostu przepisujemy tę jedynkę z tysiąca. I wynik mamy tysiąc trzysta dwadzieścia trzy. Podobne przykłady będą podane na stronie internetowej do samodzielnego obliczenia. Będą one na tyle proste jak tutaj właśnie, tylko pamiętajcie, żeby zawsze bardzo starannie zapisywać sobie liczby pod sobą w rzędach jedności, dziesiątki, setki, tysiące, ponieważ łatwo się tutaj pomylić i wtedy wyjdzie nam zły wynik. Zapraszam Was do odrobienia tych zadań, które podam na stronie, a do końca tygodnia będę już podawała ćwiczenia utrwalające zarówno z dodawania, jak i z odejmowania. Na dzisiaj to już wszystko. Do widzenia, do zobaczenia niebawem.